Odlotowe agentki. Ocean Atlantycki, godzina 14:19.
Dobra robota, Britney.
Zawsze do usług, Jerry.
Britney?
Jerry, automatyczny pilot nie działa. Przejmuję kontrolę ręczną. Słyszysz mnie, Jerry?
Britney, obawiam się, że tracę z tobą łączność.
Odezwij się, Jerry!
Ucieczka. Beverly Hills, dom agentek, godzina 15:34.
Niespodzianka! <laughs>
Zgubiłaś klucze?
I swoje wyczucie mody. Dwa razy nie. Zostałam upiększającą konsultantką. Nieźle, co?
Upiększającą kim?
Sprzedawczynią wszystkiego, co najważniejsze na tym świecie.
A? Czy o tym przypadkiem nie mówili w wiadomościach?
Nie ma dowodów.
Ceny mówią same za siebie.
Piękno jest warte każdych pieniędzy. Czy mi się wydaje, czy masz pryszcza?
A mówiłaś, że nic nie widać.
Alex, znowu szorowałaś toaletę.
No wiesz, sama się nie wyczyści.
No nie bądźcie takie, spróbujcie, zróbcie to dla mnie, dla waszej przyjaciółki. Nie chcecie ładnie wyglądać na agencyjnym pikniku w ten weekend?
Jeżeli spojrzeć na to w ten sposób, to biorę krem do rąk.
A ja mleczko do twarzy z peelingiem. Och, wspaniałe! Moja twarz nareszcie oddycha.
Super! W życiu nie miałam takich dłoni.
$69,41.
Clover, i ty uważasz, że piękno jest bezcenne?
Mamy kryzys.
Jedyny kryzys, jaki ja widzę, to twoja cera, Jerry. Na twoje szczęście mam ze sobą samoopalacz.
Samolot Britney się rozbił.
Britney?
Przelatywała nad jedną wyspą na Atlantyku, kiedy jej komputer pokładowy wysłał sygnał alarmowy, a potem cisza.
Ale ona była po prostu najlepsza. Nauczyłyśmy ją wszystkiego.
Nie odezwała się już więcej. Obawiam się, że może być ranna.
No to na co my czekamy, Jerry? Idziemy na ratunek.
To nie jest wcale takie proste.
Nie ma nic prostszego od pomagania przyjaciołom w potrzebie.
A Britney jest najlepsza, nawet Alex jest o nią zazdrosna.
Nie byłam zazdrosna aż tak.
Ale wystarczająco.
Wyspa, nad którą przelatywała, to supertajne miejsce, gdzie agencja przetrzymuje najgroźniejszych przestępców.
Damy radę, po prostu nie będziemy się tam zbyt blisko kręcić.
To nie wystarczy. Samolot Britney dezaktywował systemy bezpieczeństwa.
Czyli, że co? Wszyscy źli mieszkańcy wyspy są poza kontrolą.
Dokładnie. I z tego powodu systemy bezpieczeństwa wyspy ulegną autodestrukcji. Macie dokładnie 3 godziny i 12 minut, żeby ją stamtąd zabrać.
No to załaduj nam wszystko, co najlepsze, jak najszybciej. Przyda nam się ekstra wsparcie.
Tak. To co zwykle, Gladys.
Wydaje sprzęt.
Plus prześwietlające szkła kontaktowe, laserowy pilnik do paznokci i hologramowy pierścień.
Trzymaj się, Britney, idziemy po ciebie! Clover, co wiemy o bandytach na tej wyspie?
Trzeba uważać na trzech. Na Gargantuana, chirurga i obcego. Gargantuan siedzi za usiłowanie zniszczenia Ziemi. Udało mu się dwa razy uciec, przy okazji spowodował wiele zniszczeń.
Też mi coś. Wyczyścimy mu twardy dyski po sprawie.
Chirurg został aresztowany, bo chciał zrobić całemu światu operację plastyczną. Dobra, ktoś ma tu problem.
Fu, co to musi być za potwór?
Skoro o potworach mowa, patrzcie na tego. Obcy jest tu dlatego, że to złośliwe stworzenie z kosmosu, które chce nas po prostu pożreć. To coś jest ślepe, więc dlatego ma wyostrzone inne zmysły. Wykrywa ludzi po oddechu.
Teraz nie mogę oddychać. Ten hełm mnie po prostu wykończy.
A ja myślałam, że to ta skóra, bo ręce mnie tak swędzą.
Dziwne, bo ja się czuję normalnie. Właściwie to chyba nawet ubiorę się tak samo na piknik. Hej, to powinno być gdzieś tutaj.
Ta wyspa to najpilniej strzeżona tajemnica, co oznacza, że najprawdopodobniej jest ukryta. Mam!
Tam jest!
Super! Wypełnijmy misję ratowania Britney, zanim ta wyspa wybuchnie i zniszczy moją fryzurę.
Może ci bandyci nie wiedzą, że żaden system nie działa?
Gargantuan! Dobra, nieczyste zagranie.
Czas na małą akcję z plecakami.
Alex!
Nie wiecie, czy w plecakach jest aviomarin?
Trzymaj się, Alex, uratuję cię!
Halo! Jesteśmy jakby w środku walki, nie ma czasu na głupoty.
Nie o to mi chodzi. To ten pryszczobitny krem atakuje mi twarz.
To na pewno oparzenie. Jest na to specjalna maść, ale teraz musimy odłączyć Gargantuanowi główną płytę.
Co to jest?
Nic dziwnego, że agencja nie spaliła mu obwodów, bo on nie ma obwodów, Gargantuan jest ograniczony.
No to jak, jest robotem czy nie?
Nie! To znaczy, że czas na plan B. Za mną.
Ach, miałyście mi pomóc, a nie huśtać jeszcze bardziej.
Zaufaj mi! Widziałam to na starym filmie o potworach. Działa bez pudła.
Świetne ręce sami.
Chciałabym móc powiedzieć to samo o twoich.
Ach, cała jestem włochata. To pewnie od tego kremu do rąk.
Nie przejmuj się, Alex. Mam rewelacyjny krem do golenia. No, dosyć gadania. Mamy 2 godziny na odnalezienie Britney i odłączenie tej bomby zegarowej.
Do roboty.
Samolot Britney jest w idealnym stanie.
Żadnego zniszczenia?
Dobre pytanie. Wszystko wydaje się w porządku. Komputer pokładowy działa.
Britney jest zbyt dobra, żeby wylądować i się nie zameldować. Coś mi tu nie pasuje.
Zobaczmy, co się nagrało z zewnętrznej kamery.
Britney się nie rozbiła, ale została zmuszona do wylądowania. Ale kto ją zmusił?
Nienawidzę, jak dajemy się złapać na stare sztuczki.
<laughs> Patrzcie na te policzki, te oczęta, ten podbródek.
No, nie mogę sobie przypisać wszystkich zasług. Taka się po prostu urodziłam.
Tutaj trochę naciąć, tu trochę upchać i będziesz wyglądała zupełnie jak ja.
O, fu! Po moim trupie!
Ej, doktorku, może można coś zrobić z moimi rękami, co?
Jakie prześliczne rączęta. A, chcemy uciec? Nic z tego! <laughs> Ciebie zoperuję pierwszą. E? Nie dotykaj tego!
Jeżeli nie uda się za pierwszym razem...
Trenowałem karate.
Może i trenowałeś, ale to ja mam czarny pas.
No i jak ci się podoba? Britney!
Nic ci nie jest, Britney.
Clover, Alex, Sam! O, nie mogę uwierzyć, że mnie znalazłyście. Jesteście najlepsze!
Ale muszę przyznać, że inaczej was zapamiętałam.
Tak? To dzięki ubrzydniaczom od Clover.
Twoja fryzura to też niby moja wina.
Ty też wyglądasz nieco inaczej, Britney, tylko do końca nie wiem, w którym miejscu.
O, no wiesz, będziemy miały okazję pogadać, jak już uciekniemy z tej wyspy.
Masz rację, zegar tyka, wynośmy się stąd!
Ej, dokąd ty idziesz? Samolot jest tam.
Tam zaczną nas szukać. Musimy się dostać na plażę. Tam zostawiłam łódź podwodną, zanim wylądowałam.
Nawet w stresie potrafisz logicznie myśleć. Widzicie, nie jestem zazdrosna.
Miałam najlepszą nauczycielkę.
Jest jeden problem. Gdzie jest plaża?
To proste. Pójdziemy z wiatrem.
Sami masz jakieś świństwo na twarzy. Tfu, coś ty jej zrobiła, Clover.
Dobra, dosyć tego. Cokolwiek się z wami dzieje, to nie jest wina moich kosmetyków. I udowodnię to.
A?
Ej!
Nic się nie martw. Chociaż z drugiej strony może i te kosmetyki nie są wcale takie dobre.
To nie kosmetyki, to jej skóra! Jest z lateksu!
I to wcale nie jest Britney, to Willard, najbardziej powolny bandyta.
Wiedziałem. Wiedziałem, że milutkie agentki pomogą swojej milutkiej koleżance, dlatego zrobiłem specjalne urządzenie, które ściągnie jej samolot na ziemię, żebym mógł potem stąd uciec.
To sobie uciekaj! Zależy nam tylko na Britney.
<laughs> Szybko, szybko, szybko. Ja się nie spieszę. Nienawidzę się spieszyć. Niczego się jeszcze nie nauczyłyście?
Słuchaj, no to dzięki nam znalazłeś się na tej wyspie. Chyba nie myślisz, że dasz nam radę.
Clover!
Dobra, już dobra, zwolnijmy. Widzisz? Jesteśmy miłe i powolne.
3 tygodnie pracowałem nad tą przemową, więc możecie mnie przynajmniej cierpliwie wysłuchać. O czym to ja... No tak. Jak już się was pozbędę, to uwolnię moich kolegów z tej wyspy i zawładnę światem. Całym światem? Całym światem!
I to ci zajęło 3 tygodnie?
Gdzie jest Britney?
Jesteście najlepsze, ale nie musiałyście tu po mnie przyjeżdżać.
Przecież zrobiłabyś dla nas to samo.
Nie martwcie się, wyjdziemy z tego.
No i proszę, tak wam się spieszy. Szybko, szybko, kiedy się nauczycie?
To dobry moment na naukę.
A żebyś wiedziała, spieszcie się, a zagłada jest bliżej niż wam się wydaje.
Pamiętajcie, to jest ślepy. Nie możemy się ruszać, nie będzie wiedział, gdzie jesteśmy.
Łatwo ci powiedzieć.
O, wspomaganie zawsze w modzie.
Jesteśmy takie podobne, musimy iść razem na zakupy.
Cii, on wszystko słyszy.
Właśnie, słyszy.
Doskonale, Britney.
Standardowe wyposażenie, ultradźwiękowy gwizdek.
Ja chyba słyszę ten gwizdek. Co to może znaczyć?
To nie jest gwizdek, to mój zegarek.
Och, a już myślałam, że jestem kosmitką.
Zostały tylko 4 minuty i wyspa wybuchnie. I my też.
Masz mapę tego terenu, Britney?
Mam coś lepszego. Wykrywacz drogi. Odpaliłam go, jak mnie złapali.
Rany, nieźle cię wyszkoliłyśmy.
No totalnie.
Musimy pogadać z Jerrym, żeby cię do nas przydzielił.
To miło z twojej strony, ale Jerry już mnie przydzielił do drużyny. Poznajcie Dymitra i Javiera.
O, fajnie! Przestań!
Będą na pikniku. Poznam was.
Pamiętajcie, bądźcie gotowi!
2 minuty 49 sekund. Jak daleko mamy do samolotu?
Jest za tymi drzewami. Oni będą tam pierwsi.
Nie, jeżeli użyjemy hologramowego pierścienia. Zamiast prawdziwego podstawię fałszywy.
Dobry pomysł. Willard zapakuje swoich kolegów do niczego.
A tam do niczego. Do pułapki.
A do tego to ja mam po prostu idealny sprzęt. Dajcie mi 2 sekundy, a potem zwabcie ich do samolotu.
121, 122.
Szybciej, samolot jest tam.
Szybciej, zanim zabiorą nam samolot!
Jak na kogoś, kto nie lubi się śpieszyć, to szybki jest.
Myślicie, że jesteście takie szybkie? Zniszczyć! Co to jest? Woda kolońska?
Przydałaby ci się, ale to ci musi wystarczyć. Szybki, natychmiastowy wzrost. Widzisz? Szybkie nie znaczy gorsze.
Mądre słowa.
To ja ją tego wszystkiego nauczyłam.
Zapomniałam już, jak fajnie się z wami pracuje.
I na dodatek wszystkie jesteśmy śliczne.
Krem na podrażnienia wyprodukowany przez agencję.
No i takie was pamiętałam.
No dobra. No dobra, oddam swoją kosmetyczną odznakę.
Wiedziałyśmy, że przejrzysz na oczy. To kiedy oddasz nam pieniądze?
A kto mówił o oddawaniu pieniędzy?
Sama przyznałaś, że te kosmetyki są fatalne.
Nie ma reklamacji. Jak miałabym coś zarobić, gdybym musiała wszystkim oddawać pieniądze?
O! Przyznaję, że kiedy poznałam Britney, to zaczęłam z nią rywalizować. No bo totalnie wsiadła mi na ambicje. No wiecie, była taka miła, ale dlatego, że mamy te same zainteresowania i ten sam poziom umiejętności, to nie musimy przecież być wrogami. Nie! Prawda? Ej! Chwila! Może to dlatego zostałyśmy przyjaciółkami, że jesteśmy do siebie takie podobne. Ona jest bardziej super niż Clover.
Słyszałam!
O!